Cele są jasno określone. Jak najszybszy powrót na najwyższy poziom rozgrywkowy w Polsce. Dmuchnął gwizdek po raz pierwszy dziś sędzia Wojciech Myć, a więc zaczynamy ostatni mecz trzynastej kolejki.
Ale to musimy też pamiętać o tym, że taka jest strategia klubu. Chcą promować młodych swoich zawodników, robią to doskonale.
Sadlok znów na bliższy słupek! jeden zero, czwarta minuta tego meczu. Soma Nowotny, Ruch prowadzi.
Lepiej nie mogli zacząć tego spotkania. Dośrodkowanie. Tak generalnie w ostatnim spotkaniu strzelili bramki i teraz błąd obrony, ale Nowotny, on właśnie po to był ściągany do Chorzowa, żeby wykorzystywać takie dośrodkowanie.
Dotychczas, też, dotychczas tych goli na poziomie pierwszej ligi nie było dużo, bo ograniczało się to wszystko do...
Chcą grać z kontrataku, dają dużo miejsca chorzowianom do tego, aby, aby funkcjonować z piłką przy nodze.
Teraz wszystko to bardzo ładnie się rozwija. Miłosz Kozak, jest okazja na strzał! I jest drugi gol! Nie zdołał wybronić tego strzału Barańskiego. Krzysztof Bąkowski, piekielnie skuteczny jest dzisiaj Ruch.
No ale to są słowa trenera Szulczka przed meczem, że on ma doświadczenie i mam wrażenie, że w każdej z tych akcji doświadczenie jest górą. Wystarczy jeden, drugi wypad, konkretny wypad, aby strzelić bramkę tej młodej drużynie.
No chętnie zobaczę tę akcję aż od samego początku, bo to naprawdę świetnie się oglądało. Tutaj znakomite podanie do Miłosza Kozaka i on też spojrzał, zagrał punkt do wbiegającego Barańskiego. Tu po prostu wszystko zagrało.
Zastanawiam się, czy w tej akcji można było zrobić coś lepiej.
Mimo tego, że jest taką nieodzowną postacią w tej defensywie Ruchu, że jest taką podporą, że gra najwięcej minut, ale o tym za chwilę, bo Łyczko, Łyczko się rozpędza, Łyczko prawą nogą, rykoszet, ale tylko boczna siatka.
Ale
Całą piłkarską Polskę temacie trener Marek Zub, troszeczkę być może podpuszczony na konferencji prasowej, powiedział: uważam, że Karol Łysiak gorzej by w meczu reprezentacji niż Oyedele nie zagrał. Wachowiak! Wachowiak, to trzeba było strzelić lepiej.
przed bramkarzem może stanąć bardzo duża ilość zawodników w białych koszulkach.
Sebastian Thiel płasko odbija Turk. Jeszcze nie koniec tej akcji. Wachowiak, Wachowiak i jeszcze raz Martin Turk pracuje dzisiaj naprawdę na wysoką notę.
No wywołaliśmy go do tablicy dużo więcej niż pokazuje w tym sezonie i próbkę tych umiejętności zaczyna pokazywać w tym spotkaniu.
To była pierwsza kolejka, rozegrana troszeczkę później, a także trzecia kolejka. Polonia Arka zero do trzech. Barański, Barański, uwaga, boczna siatka po tym strzale i zagotowało się znów pod bramką Bąkowskiego. Strzelał Mezgrani.
Ale ma...
Wachowiak zmienił się teraz stronami z Łyczką. Warczak podłącza się do tej akcji, oddaje piłkę Wachowiakowi. Wachowiak tańczy nad nią, dośrodkowuje. Niezła centra, ale nie atakował piłki Łyczko. Jeszcze strzał Łysiaka! Słupek, ależ to mógłby być gol!
Ależ to był strzał, e, fajna decyzja. Widać. Zaraz zobaczymy.
Tak jest, to nie było łatwe uderzenie. Całą linię obrony, przestrzeń, może się pojedynkować i myślę, że Stal jeszcze do takiego ustawienia wróci.
Na razie rozpoczyna tę drugą część gry z dwiema nowymi twarzami. Jest łatwo, trzeba tam sobie dopasować wszystko i dostroić, ale już jest gotowy kapitan niebieskich, żeby zagrać w pole karne. I to jest świetna centra! W jaki sposób to się nie zakończyło golem! Zasługa tylko Patryka Warczaka.
Czuję się, bo widzieliśmy, jak dobrze bił tą piłkę, idealnie w punkt. Ale tu jeszcze lepsza interwencja, tylko nie wiem.
Patryk Warczak już wpadając do bramki w jakiś sposób, chyba tylko sobie znany, był w stanie wybić tę piłkę i jeszcze uprzedzić w tej sytuacji Somę Nowotnego.
Warcz.
Ta odbiła się jeszcze od niewiele i tak to wszystko porządkując, Szymon Karasiński zajmie miejsce na lewej stronie, które piastował dotychczas Filip Borowski, a o reszcie poinformujemy później, bo Andreja Prokić trochę niezrozumiała decyzja Turka, która stworzyła no, ogromne zagrożenie pod jego bramką.
No ale mam wrażenie, że mimo wszystko
On na zbieranie grzybów, no więc na grzybobranie takie wybrał się Martin Turk, ale raz, że niczego nie zebrał, ale na jego szczęście nic złego się nie wydarzyło dla Ruchu, ale teraz mogło się wydarzyć coś dobrego. Karasiński przed znakomitą szansą, ale strzela wprost.
to by była naprawdę ozdoba tego spotkania.
Trafiał w pięknym stylu w swojej karierze już Sebastian Thill, ale ani on, ani żaden inny zawodnik Stali Rzeszów dziś nie zdobyli bramki w meczu przeciwko Ruchowi Chorzów na zakończenie.